Jak toksyczna relacja wpływa na Twój mózg, co się z Tobą dzieje i jak sobie z tym radzić? Toksyczna relacja to nie tylko zły okres, to nie tylko kłótnia w parze, to realny, biologiczny i hormonalny stan przeciążenia, który zmienia Twój mózg, ciało i psychikę. To, że nie możesz się skupić, odczuwasz pustkę, tkwisz w telefonie i scrollujesz albo boisz się ciszy, to nie jest lenistwo. To przeciążony układ nerwowy, rozregulowana dopamina i zaburzony proces zaburzone poczucie bezpieczeństwa. W takim stanie nie potrzebujesz absolutnie oceny. Potrzebujesz regulacji, potrzebujesz łagodności i potrzebujesz czasu. Objawy, jakie możesz zauważyć w tym stanie w ciele i psychice z poziomu ciała, to bezsenność lub nadmierna senność, napięcie mięśniowe, bóle głowy oraz brzucha i pleców, szczególnie tu między łopatkami albo barkowe, wahania apetytu lub problemy z trawieniem, osłabienie odporności i chroniczne zmęczenie, wrażliwość na światło, dźwięki i zapachy. Z poziomu psychiki to poczucie zamrożenia, dysocjacja, jakbyś była obok siebie, mgła mózgowa i trudności z koncentracją, uczucie pustki i samotności, ciągłe napięcie, niepokój, lęk, panika, spadek motywacji i chęci do czegokolwiek i uzależnienie od telefonu na przykład, mediów, obecności innych, a z poziomu tożsamości nie wiesz, czego chcesz, nie wiesz, kim jesteś, boisz się podejmować decyzje, masz wewnętrzny chaos i trudności z odróżnieniem emocji od manipulacji. Jak toksyczna relacja wpływa na Twój mózg? Na układ limbiczny, na ciało migdałowate, stale aktywowane przez sygnały zagrożenia, powoduje to, że Twój mózg nie wie, kiedy się wyłączyć. Czyli cały czas ostro zasuwa ten obszar. Kortyzol, hormon stresu, jest stale podniesiony. Zmęczenie nadnerczy, zaburzenia snu, problemy z wagą, odpornością i cyklem menstruacyjnym u kobiet. Układ dopaminowy rozregulowany przez przerywane wzmocnienia typu raz jesteś uwielbiana, raz dewaluowana. Efektem tego jest uzależnienie od ochłapów miłości, apatia i bezsens. Kora przedczołowa, PFC, odpowiedzialna za decyzję, skupienie i planowanie, ulega osłabieniu. Wchodzisz w tryb przetrwania na autopilocie, działasz w chaosie albo bez ruchu. Co możesz zrobić? Naturalne sposoby regeneracji, psychiczna higiena, codzienne nawyki, które leczą. Ogranicz kontakt z toksyczną osobą, na ile to tylko możliwe. Zadbaj o bezpieczne otoczenie, nawet jeśli to tylko twój pokój. Ok? Nawet jeżeli musisz się czasem zamknąć w łazience i pomedytować, czy poczytać książkę w tym czasie, żeby się porelaksować. Zrób cyfrowy detoks, wyloguj się na parę godzin dziennie, żebyś